Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Spędzam sobie majówkę. Nagle gdzieś tam przez przypadek z ciekawości wszedłem na internet. Nie wchodziłem przez kilka dni, no ale wszedłem i patrzę, minister Kierwiński na jednym z filmików na przemowie. Dzisiaj jest Dzień Strażaka. Przy tej okazji pozdrawiam serdecznie pana Grzegorza Brauna. Wygłasza przemówienie. Odsłuchałem sobie to przemówienie i stwierdziłem, przepraszam, ja jestem trzeźwy, napierdzielony jak Messerschmitt. Ale uwaga, pan Kierwiński wydał oświadczenie na swoim Twitterze. Zanim wydacie wyrok, posłuchajcie moich wypowiedzi, których udzieliłem mediom po wystąpieniu. Mało tego, natychmiast udałem się na komendę policji, gdzie zbadano mnie alkomatem. Wynik 0-0. To, co wydarzyło się na uroczystościach, spowodowane było kwestiami technicznymi i pogłosem. Uwaga, moi drodzy, czyli ogólnie to pan Kierwiński jednak nie był napierdzielony jak Messerschmitt, miał wynik 0-0, a to, co się wydarzyło, było spowodowane kwestiami technicznymi i pogłosem. No i tak sobie pomyślałem, kurczę, no nie wierzę w cuda, to nie może być prawda, to nie mogło się wydarzyć, no przecież napierdzielony jak Messerschmitt. Posłuchajcie sobie pana Kierwińskiego i popatrzcie na miny osób, które siedzą obok. Oczywiście musieli zachować pokerową twarz, no bo byli w telewizorach, ale popatrzcie, przyjrzyjcie się uważnie i patrzcie też na usta pana Kierwińskiego. To jest melodia zsynchronizowana z jego ustami. Posłuchajcie.
Panie komendancie Straży Pożarnej, czcigodni Państwo. Służba, poświęcenie to są rzeczy najważniejsze. To są rzeczy, które wpisane są w pracę strażaka. Codziennie wyjeżdżacie, aby ratować dobytek, życie, zdrowie Polaków. I za to bardzo wam dziękuję. Nie tak dawno miałem zaszczyt rozmawiać z naszymi partnerami z innych krajów. Oni mówili, po tym jak poznali polskiego strażaka, że nie ma ludzi bardziej ofiarnych, bardziej odważnych, bardziej zdeterminowanych, aby nieść pomoc. To mówili nasi partnerzy z Grecji. Oni wspominali, jak pojechaliście pomagać. Pomagać z misją międzynarodową pomagać gasić pożar.
I co? Czy tak mówi osoba trzeźwa? Wiecie, mogłoby się w sumie powiedzieć, tak jak pan minister Kierwiński, że było to spowodowane kwestiami technicznymi i pogłosem. No i tak sobie pomyślałem, no może kurczę tak było. No może faktycznie coś z tym audio tam było nie tak? No to sobie puściłem jeszcze pana prezydenta Dudę. No bo on też był tego samego dnia w tym samym miejscu. Wygłaszał przemówienie z tego samego miejsca, tym samym mikrofonem operował. Więc skoro u pana Kierwińskiego był pogłos i kwestie techniczne spowodowały, że ludziom wydawało się, że jest pijany, no to prawdopodobnie u pana Dudy też tak będzie. No przecież to jest ten sam mikrofon, ten sam dzień, to samo wydarzenie, ta sama chwila, ten sam harmonogram, ta sama impreza, ta sama pogoda, ten sam wiaterek powiewał. No to posłuchajcie sobie teraz pana Dudę. Idąc tokiem pana Kierwińskiego, no to musiało być podobnie jak u niego.
Witam wszystkich naszych rodaków, także tych zgromadzonych przed telewizorami, łączących się z nami poprzez internet. Wielce Szanowni Państwo, gratuluję. Z całego serca gratuluję panom generałom nominowanym na pierwszy stopień generalski w Państwowej Straży Pożarnej. Gratuluję Państwu odznaczonym, paniom i panom funkcjonariuszom. Gratuluję wszystkim druhnom i druhnom wyróżnionym dzisiaj. Gratuluję wszystkim paniom i panom.
No niestety, ale u pana Dudy, niestety dla pana Kierwińskiego, u pana Dudy było wszystko w porządku. Jak wypowiadał się, przemawiał pan prezydent Duda, no to nie był pijany. Dziwne, bo u pana Kierwińskiego było inaczej. Były podmuchy, jakieś tam posłuchy, czy co to tam było, u niego techniczne kwestie. Pan Kierwiński pochwalił się wydrukiem z alkomatu, nie wiem co on tam robił, nie wiem gdzie on dmuchał, nie wiem co on dmuchał. No i teraz tak, pan Kierwiński jest zwierzchnikiem służb, czyli też policji, no wszystkich tych mundurowych. No to gdybym ja był szefem takich służb i chciałbym, żeby wynik był pozytywny dla niego, no czyli negatywny na tym wydruku, ale pozytywny dla pana Kierwińskiego, pozytywny to znaczy, że był trzeźwy. No przecież mógłbym mieć ten wynik pozytywny. No to tak jakby do złodzieja zajść i zapytać się, czy on to ukradł. No to wiadomo, że większość powie, że nie. No to jest oczywista oczywistość. No czyli ten wydruk, to co pan Kierwiński przedstawił, to tak jest grubymi nićmi szyte. I teraz, moi drodzy, pytanie, jak było naprawdę? Według mnie pan Kierwiński był pijany, ale że nie jestem jasnowidzem i nie mam takiej pewności, wyroku wydać nie mogę. Mogę wydać jedynie moją opinię.
Na podstawie tego, co zaobserwowałem, odsłuchałem pana Kierwińskiego, odsłuchałem pana Dudę, wy zresztą też, i możecie to sobie odsłuchiwać w nieskończoność. I ewidentnie jeden był trzeźwy, drugi był pijany. Chyba że pan Duda otrzymał inny mikrofon. Albo na łączach tych takich multimedialnych była wtedy awaria, jak przemawiał pan Kierwiński. No tylko że ci strażacy tak dziwnie się jakby podśmiechiwali. Pan Duda dziwnie na niego patrzył. Pani Kornhauser też dziwnie na niego patrzyła. Oczywiście nie mogli tam nic więcej zrobić, bo musieli stwarzać jakieś tam pozory powagi. No i gdyby się okazało, że pan Kierwiński był pijany, to myślę, że wyprzedziłby w tej kwestii nawet pana Kwaśniewskiego, który chwiał się gdzieś tam nad grobami. Czyli ogólnie, jeśli minister jest pijany, to powinien wylecieć, nie? Jest to wstyd. No chyba że było tak, jak Kierwa Święta, przepraszam, pan Kierwiński mówił, czy napisał, że po prostu zrobił teścik alkomatem. Tylko że wiecie, jeśli ktoś jest pijany, to są metody, żeby w kilka godzin wytrzeźwieć. Są takie metody farmakologiczne, są takie metody medyczne. Z pewnością pan Kosiniak z Kamyszem jako lekarz coś tam doradził. Ale mogło być też tak, jak mówi pan Kierwiński. Czyli to, co ja myślę, może być błędne i może jestem w błędzie, więc wy możecie sobie oceniać. Tak naprawdę my mamy prawo do oceniania, my mamy prawo do wydawania naszych opinii, może nie wyroków, no ale taka majówka iście wyskokowa, wysokoprocentowa. No? To tyle. Mam nadzieję, że spędzacie miło majówkę. Ja bardzo miło. No musiałem to zrobić. No musiałem to zrobić akurat w takich polowych warunkach, to teraz nagrywam, ale no nie mogłem się oprzeć, bo to takie interesujące, takie ciekawe. Kiedy słyszycie kogoś, kto jest ewidentnie nawalony, a później ten ktoś mówi, że był trzeźwy. No to jest bardzo interesujące. Tak, z ciekawości zapytałem też inne osoby o zdanie i wszystkie stwierdziły, że jednak był pijany. Jednocześnie wydające się takim wciskaniem kitu, bo na moje oko jest tak, jak myślą ludzie, ale mogło być tak, jak pisze pan Kierwiński. Czyli problemy tam z podmuchem, jakieś pogłosy, posłuchy były, u pana Dudy nie było, może po prostu tak dziwnie się to ułożyło i pan Kierwiński ma rację, ale to już małe ma znaczenie, bo oni i tak są, czy trzeźwi, czy pijani, to i tak są do wywalenia. Pozdrawiam, życzę wam miłej majówki i do usłyszenia, cześć, pa pa.